Nadal będzie wspierało leczenie niepłodności oraz kobiety w ciąży. Prezydent Rafał Bruski zdecydował o kontynuacji finansowania programów in vitro oraz domowego K T G. Co roku na te cele z budżetu miasta przeznaczanych jest ponad pół miliona złotych.
Dwa programy. Jeden, który już kontynuujemy od kilku lat, a więc ten dotyczący in vitro. I drugi temat, który kontynuujemy od stosunkowo niedawna, ale cieszący się olbrzymim zainteresowaniem, a więc K T G, kardiotokografia, skierowane do kobiet, które są w ciąży, ale czują w sobie, i takie są wskazania lekarza, że chcą, aby ich płód był lepiej monitorowany, badany.
Od dwa tysiące dziewiętnastego roku w mieście jest realizowany miejski program zdrowia in vitro. Do tej pory z miejskiego programu skorzystało trzysta czterdzieści pięć par, co jest satysfakcjonujące, ponieważ mamy sto sześć ciąż. Rocznie na miejski program in vitro przeznaczamy pięćset tysięcy złotych dla siedemdziesięciu dwóch par.
Program K T G rozpoczął się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Cieszył się ogromną popularnością. E, tak naprawdę w przeciągu trzech miesięcy zdążył rozejść się cały pakiet, e, programu K T G dla około stu kobiet, które miały zagrożoną ciążę. E, jak wiemy, K T G zazwyczaj jest wykonywane w szpitalu. Dzięki temu programowi jest możliwość wykonywania tego samodzielnie w domu.
Ewaluacja programu zeszłorocznego przyniosła naprawdę niesłychane rezultaty, bo okazało się, że naprawdę mieliśmy przypadki uratowania życia właśnie kobiet i dzieci.